Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Cześć, siemanko, witamy na kanale Pani Misiowska. Piękna pogoda, ciemno jak w życiu. Ruszamy w teren z Kasią. Dwie, trzy godzinki, zobaczymy, co uda nam się dzisiaj wykopać. Fenole! Do pierwszego. Słuchajcie, warunki sobie dzisiaj wybrałyśmy trudne, ale to jest najpewniej jedyna i, i ostatnia okazja, żeby tu pochodzić, zanim zostaną tu zasadzone nowe drzewka. Tam sobie kopie Kasia, a ja po pierdyliardzie e, łusek od pepeszy mam łyżkę. Miedziana z wzorkiem jakaś. Bardzo fajna. Dobra, tuptamy dalej.
Troszeczkę się namęczyłam, bo pod korzeniem miałam sygnał. Warto, nie warto, zawsze warto. Guziczek zeżarty, no paskudny. Ale co, no liczy się fant. Fajnie, że jest. Tak poza tym jeszcze wcześniej powpadało mi troszeczkę P R L-i. Nie nagrywałam tego, ale ładnie się wyspowiadam przy podsumowaniu. A na razie idę sobie dalej relaksacyjnie. Podoba mi się, nie jest jakoś wyjątkowo zimno, więc można sobie śmiało jeszcze pochodzić troszeczkę.
Lecimy do Kasi. Słuchajcie, ja nie umiem chodzić po jakimś czymś. Kasia już daleko, daleko przede mną. Zobaczymy, co tam wykopała. Dobra, Kasieńko.
To lepiej się kurwa naucz.
O ciech! Gratki. Gratulacje.
Kurwa, nie mam siły wstać, nie?
Druga twoja.
Ale...
Gratki. Już sprawdzamy.
Ale, ale...
Przekazuję ci kamerkę.
Oh my gosh.
pięć osiem pięć jest goldzik. Jest goldzik. Szacun. Żółwior. Oddaję twój goldzik.
Wow. Wow.
<laughs> Proszę bardzo. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wy to widzicie. H I albo H P tysiąc dziewięćset trzy lub pięć. Ja obstawiam pięć, Kasiu. Oczywiście wrzucam wam zdjęcie. Ponad stuletnia obrączka. Jeszcze raz wielkie gratki.
No, dziękuję. Pięć minut z kolan się nie mogłam podnieść.
Masakra. Słuchajcie, to jest oaza spokoju, nie?
No, bo już odzyskuję władzę w nogach, więc wiesz.
A, ścięło z nóżek.
No to ja nie umiem, tak jest, wow, uś.
Ścięło z nóżek.
Po prostu mnie ścięło, nie? No, ale no, chyba im starsza jestem, tym jakoś te reakcje się tonują.
Chyba pierwszy goldzik, co?
Tak.
Pierwszy goldzik.
Pierwszy. Znaczy nie pierwszy, no biorąc pod uwagę depozyt biżuterii, to tam złoto było.
Gratuluję jeszcze raz.
Ale takie coś, takie stare, no to powiem ci, miało prawo mnie zwalić z nóg, nie?
Gratki. Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Ależ wyleciała, słuchajcie. Chyba się od, odobrażę. Masa łusek. Tak naprawdę. Ale teraz mamy fajny fancior, zobaczcie. Fajna znajdka, ja lubię, uwielbiam. Zresztą wiecie. Coś tu mamy. Zaraz wam powiem co. Może wyostrzy. Są jakieś punce. Są jakieś punce, ale nie do końca widzę co. Najpewniej posrebrzana. Słuchajcie. Mega fajnie. No i dobra. Jest coś na pocieszenie. Kasieńka chyba się zmęczyła i idzie drogą. A ja szukam dalej. Słuchajcie, ja się poirytowałam, weszłam na drogę i słusznie. Mamy guziczek, orzełek z koroną, z tego co widzę, więc chyba współcześniak. No i elegancki traf. Idę sobie drogą dalej, Kasia niech sobie po tym chodzi. Ja dopóki to się nie wyrówna, nie zrówna i w ogóle nie wchodzę na to, bo chcę mieć całe kostki.
Emocje już troszkę opadły. <clears throat> I tym razem mam kawałek sztućca. Ładny musiał być, fajne takie zakończenie.
Wow, słuchajcie, szaleństwo, mam P R L-ka. Tak zajechany, że nawet nie wiem co to jest, ale dwadzieścia groszy obstawiam. Zajazd okrutny. siedemdziesiąty siedemdziesiąty trzeci. A jak siedemdziesiąty trzeci, to ja bardzo serdecznie pozdrawiam moją mamę, bo wiem, że ogląda. Mamuś, pozdrawiam. Idę kopać dalej, może coś mi się trafi, bo Kaśka mi dzisiaj tyłek skopała. Pozdrawiam wszystkich widzów, również siedem trzy i w ogóle was wszystkich pozdrawiam serdecznie. Lecim dalej.
I następny ciekawy fant. <clears throat> Proszę bardzo. Siekiera, ale ciężka jak jasna cholerka. Oj matko, zanim ja to wyjęłam, no ale jest fant, fajnie.
Słuchajcie, pogoda to nas uwielbia zaskakiwać, zaczyna sypać śnieg. Szybciutkie podsumowanie, pokazuję wam, co wpadło. U mnie dzisiaj nie za wiele, dwie łyżki, w sumie właściwie łyżka i łyżeczka, klamerka, guziol, dwa P R L i współczesny grosz. U Kasi łuska, jakiś element sztućca, elementy od lampy, ewidentnie koninka jakaś może była, coś takiego. No i najciekawsze u Kasi. No i nie ma co ukrywać, że Kasia dzisiaj pozamiatała, słuchajcie, dwie dwójeczki P R L, pięćdziesiąt feningów, dwadzieścia groszy P R L. No i to, czego ci bardzo dzisiaj gratuluję.
Thank you.
Przepiękna, słuchajcie, złota, a przede wszystkim stara obrączka. Obrączka z lasu ponoć liczy się dwa razy. Gratki jeszcze raz.
Bardzo dziękuję, jestem bardzo zadowolona. I mam takie przesłanie do wszystkich, że nie przejmujcie się, jak idziecie dziesięć razy do lasu i nie znajdziecie nic, bo przyjdzie taki dzień jak ten, który wynagrodzi wam te wszystkie powroty na pusto.
Tak jest. Skopała mi dzisiaj tyłek, to prawda, ale jutro też jest dzień, więc widzimy się. Właśnie teraz was witam. Słuchajcie, kolejny dzień. Kasia już w terenie gdzieś tam sobie szuka, a my dzisiaj u Arka. Eee, zgadałyśmy się w końcu z Areczkiem, bo już dawno nie było razem kopane. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć do pierwszego. I teraz wpada pierwszy fenol z cesarstwa. No i takim sposobem ja bez fenola nie wracam. Stan no taki nawet ładny, ładny. tysiąc osiemset osiemdziesiąty któryś rok, nie wiem który, bo właśnie tam jest taka yy, nadżerka już. Dobra, lecimy dalej.
Witajcie moi drodzy. Dzisiaj pierwszy dołeczek z moniaczkiem w całkiem pięknym stanie. Wyszła mi monetka. Jak dobrze widzę, to jest tysiąc siedemset albo tysiąc siedemset dziewięć.
Uwielbiam moniaki z takiego piaseczku. Pięknie wszystko widać. Super. Bardzo mnie to cieszy.
No i słuchajcie, patrzcie. Mamy moniaczka, podejmujemy. Podejmujemy. I... O nie! O nie, słuchajcie. Pięć groszy P R L. Ale zawsze to moniak, nie? Pięć groszy P R L. tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty.
Z kolejnego dołeczka wpada widelec. Kiedyś musiał być bardzo ładny. Wygrzebałam go spod korzenia. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tu jest taki naprawdę kolos. Także troszkę się z tym naszarpałam, ale było warto, bo naprawdę ma on swój urok. Zdecydowanie. Ja uwielbiam takie fanty. W ogóle wiadomo, że wypad bez jakiegoś sztućca to nie wypad. Także jest super.
Przylazłam do Kasi zobaczyć, co ona tu nakopała.
I w dołku, znaczy stanęła mi na fancie.
A przy okazji nagramy na, na żywo.
Co to będzie?
Znaczy na żywo. Nagramy, co ona tam wykopie, bo stała mi jej na fancie, jak mi to powiedziała. Jezu, myślałam, że to jakiś...
Ja też. A!
No, prawilna podkładeczka. <laughs> No ale już się zrobiło cieplutko, nie?
Okej. No jest zawsze emocje są, nie?
<laughs> Dobra, lecę kopać. Gdzie mam moniaka? Wprawdzie P R L, ale chciałam wam pokazać coś innego. Musiałam go ostro przeszorować z jednej strony. Na sto procent P R L, bo jest tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Zresztą sami zobaczcie, ale zobaczcie, jak on wygląda z drugiej strony. Jaka na nim jest korozja. Albo coś się wkleiło w niego. Może jakiś popożarowy, kto wie.
Wiecie co? Pierwsza moneta to najpraw- najprawdopodobniej było sreberko, a teraz wykopałam w tak pięknym stanie takie cudo. Aż mi mowę odjęło. Jest tak piękny stan, że normalnie widzę datę tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem. Jestem tak szczęśliwa. Coś pięknego. Druga monetka i naprawdę z tego piaseczku to, to wychodzi petarda. Po prostu wszystko widać. Cudowne.
A teraz wpada takie malutkie pokrętełko od lampy, najpewniej z gwiazdką. Zawsze to jest jakaś znajdka. Idziemy dalej. Tu mój dołeczek, tu sobie wyrzuciłam i tu, słuchajcie, namierzyłam. Będzie coś fajnego, podejmujemy. Podejmujemy i uwaga. Ajajajajaj.
A słuchajcie, to nawet nie jest dyszka. To jest jakiś żeton. To jest jakiś żeton. Zaraz wam powiem jaki. Nie powiem wam. Literka D, żetonik. Ale jest taki nieczytelny. Może na podsumowaniu coś z tego wyjdzie. Fajnie, fajnie. Dobra. Lecimy dalej. I dosłownie kawałeczek dalej wpada identyczny, z tym, że ten już jest zdezelowany, że tak powiem. Ale jest to znajdka.
Jeszcze wlatuje mi trzecia monetka dzisiaj. Pięć fenoli. <clears throat> Adolf. Spoczko.
Słuchajcie, kończymy. E... <laughs> W tle mam Arka z miotłą. <laughs> Dobra, słuchajcie, kończymy. E... No i myślę, że te, no nierówną. Kasieńka, Kasieńka nam się rozbrykała. E... Bardzo ładnie powychodziło, już wam pokazuję. Zacznę od moich i słuchajcie, jak widać, e, dwie jakieś marki zastępcze, e, narzędziowe, fenol, tutaj jakiś P R L, P R L, dwa guziczki, trzy i tyle w sumie. A u Kasieńki bardzo ładnie, Kasieńka powytargiwała, e, bardzo ładny widelec, e, zagięty. Kasia mówi, że Kasia mówi, że on był wokół korzenia tak owinięty.
Tak, no pokazałam wszystkim. To nie była fajna, lekka walka z fantem.
Dobra. I kawałek nożyczek, pięć fenoli.
Jednak.
I tutaj jest sreberko. I ja wam wkleję, co to jest. Zidentyfikuję, wkleję, bardzo ładne. Fajnie. Ale wydaje mi się, że fantem dnia dzisiaj jest te sześć feningów w mega fajnym stanie. No, no. Gratuluję.
Oui, oui.
Oui, oui.
Thank you.
<laughs> I kończymy. Areczku, dziękujemy. W końcu miło było w końcu się spotkać. Tyle czasu już.
No, dawno się nie widzieliśmy.
O, ta dupę pokazuje. <laughs> Pożegnaj się ładnie.
A przepraszam, czy ty pomyliłaś właśnie moją buchtę z dupą? Bez jaj.
Zostawcie lajka, komentarze mile widziane. Do następnego.